Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z Pokemon Go i dzisiaj mam plan dosyć tak naprawdę rozbudowany, a mianowicie wbić level czterdziesty ósmy, ale w międzyczasie ten odcinek ma być poświęcony dla was, żeby wam wytłumaczyć, jakie są wszystkie sposoby na zdobycie X L Candy. Ale zacznijmy od tego, czym są X L Candy. W Pokemon Go mamy level pięćdziesiąty do zdobycia i to było oczywiście osiągalne już na poziomie około, e, tutaj listopada roku dwa tysiące drugiego. I od tamtego czasu mieliśmy możliwość to naprawdę wiel-, na wieloraki sposób zdobycia właśnie tego, co, czego pragnęliśmy, czyli X L Candy. X L Candy po raz pierwszy zostało zaprezentowane dla graczy, którzy osiągnęli level czterdziesty i w momencie, kiedy łapiemy Pokemona, otrzymujemy pierwszy X L Candy po wbiciu levela czterdziestego. Profesor Willow nam pokazuje informację, że to jest nowy rodzaj, e, przedmiotu, dokładnie candy, który pozwala nam na power-upowanie i wzmacnianie Pokemona na wyższe stadia. Do tej pory oczywiście mieliśmy możliwość, y, power-upowania Pokemona na level czterdzieści, jednak X L Candy pozwala na power-upowanie do levela pięćdziesiątego. I właśnie po to są X L Candy. I do zdobycia są tylko i wyłącznie od levela czterdziestego. Oczywiście były bugi w grze, które pozwalały nam graficznie zdobyć X L Candy przed levelem czterdziestym, ale fizycznie otrzymuje się tylko i wyłącznie dopiero od levela czterdziestego. Jednym z najbardziej popularnych sposobów na zdobycie X L Candy jest rajdowanie. I oczywiście w tej chwili na ekranie macie cztery minuty do końca rajdu, więc postaram się tutaj zaprosić osoby, które będą chętne, żeby wziąć udział w tym rajdzie, żeby wam pokazać tak naprawdę, jak to wygląda. Zaprosiłem kilka osób, ale jak sam widzę, w tej chwili jest już aktualnie kilka w lobby, więc nie powinno być problemów. W każdym razie właśnie jednym z takich popularnych sposobów jest na zdobycie X L Candy łapanie Pokemonów na rajdach tier piątego. Oczywiście na rajdach tieru mniejszych, niższych, czyli tier pierwszy, drugi, sorry, trzeci i mega jest oczywiście też możliwość zdobycia X L Candy, ale w mniejszej mierze. Musi on być przede wszystkim Pokemonem, który ma level dwadzieścia minimum, bo oczywiście każdy może dostać X L Candy, ale pewność mam dopiero wtedy, kiedy Pokémon ma wyższe stadium ewolucyjne. Czyli powiedzmy, mamy Snivy i mamy oczywiście też Servine'a, jest to ewolucja i w momencie, kiedy na rajdzie pojawi się Servine, to mamy gwarantowany X L Candy właśnie za złapanie Pokemona, jakim jest Servine. I w tym przypadku za rajdowanie tieru, e, tutaj piątego mamy gwarantowany przynajmniej jeden X L Candy, ale zwykle to się waha pomiędzy jeden a nawet sześć X L Candy w momencie, jak się łapie Pokemona. I koniec. I tak podsumowując, jest to jedna z form otrzymania X L Candy. Jednak naprawdę w momencie, kiedy rajdujemy na tier piąty Pokemona, czyli w tym przypadku legendę, jest to gwarantowane przynajmniej jeden X L Candy za jego złapanie. O ile nam się uda go złapać. Kiedyś było tak, że łapało się Pokemona na tutaj Pinap Berry, na tutaj Silver Pinap Berry, jednak w tej chwili używa się ogólnie Golden Raspberry, bo jak sami wiemy oczywiście, że samo złapanie dostajemy X L Candy, To oczywiście nas to przekonuje od razu, automatycznie, żeby nas tutaj nie zachęcać do zdobycia zwykłych candy w pomnożonej ilości, a w zamian do tego mamy możliwość zdobycia X L Candy, które się nie mnożą w żadnym wypadku w momencie, kiedy użyjemy Pinap Berry czy też nawet Silver Pinap Berry. Czyli jest to nieopłacalne, a Golden Berry jak najbardziej. Spójrzmy, ile X L Candy otrzymaliśmy. trzy. Także mamy w sumie osiemdziesiąt dwa X L Candy do naszego Pokemona, jakim jest Landorus. I na bazie tych rajdów będę starał się dzisiaj wbić level czterdziesty ósmy. Bo brakuje mi w tej chwili około dziewięciu jeszcze, żeby osiągnąć tutaj swój cel. Jednakże oczywiście chcę też powiązać jedną rzecz dodatkową, czyli przy każdym wbijaniu levela będę starał się tutaj spower-upować Pokemona na level pięćdziesiąty. A jak sami oczywiście wiemy, i wiąże to się z posiadaniem Pokemonów X L Candy. I na chwilę obecną brakuje mi kilku do spower-upowania naszego Pokemona, który będzie idealny pod Great League. Oczywiście już większość z Was wie, co to za Pokemon. Jest to numer jeden wśród Pokemonów, które są przydatne i najlepsze na Great League. Żeby go spower-upować, potrzebujemy, zwróćcie uwagę ile? dwieście dziewięćdziesiąt sześć X L Candy oraz trzysta sześćdziesiąt sześć tysięcy Dusta. Oczywiście zarówno jak i też X L Candy mi brakuje, tak i też Stardusta. Dlatego też kolejnym patentem na zdobycie X L Candy jest właśnie wykluwanie jajek. Nic innego jak właśnie wykluwanie jajek. Im większe, tym więcej X L Candy. I oczywiście ja postaram się teraz wszystkie tutaj zainkubować. Część z nich tutaj jest unikalna z Adventure Synca, część jest z Pokestopów. Jak oczywiście zauważyliście, będę starał się je wykluć wszystkie i być może siądzie jeszcze taki, jakiś shiny przy okazji. Jeśli jednak chodzi o wykluwanie jajek, no to tutaj sytuacja jest dosyć prosta, bo co najmniej minimalnie cztery otrzymuje się X L Candy z tego co mi wiadomo, o ile coś się nie zmieniło do tego czasu. Aktualnie jest minimalnie cztery X L Candy za wyklucie Pokemonów. Ale jeśli chodzi o dwójki, piątki czy też nawet siódemki, mało kto tutaj, wiecie, śledzi te wszystkie wyniki. Bardziej tutaj ludzie skupiają się na wykluwaniu dwunastek i dziesiątek. Także za te tutaj nasze dziesiątki powinniśmy otrzymać definitywnie dużą ilość Stardusta, tylko muszę pamiętać o tym, żeby użyć Star Piece'a. Star Piece oczywiście tutaj przy okazji mówiąc, jest to takie, taki przedmiot, taki itemek, który pozwala nam zwiększyć ilość Stardusta otrzymywanego poprzez wykluwanie i łapanie i oczywiście inne rzeczy, które się z tym wiążą. Kolejną ważną rzeczą, o której wspomniałem wcześniej, jest tutaj łapanie Pokemonów, ale wcześniej mówiłem o rajdowaniu, prawda? Tyle, że przy rajdowaniu łapie się Pokemony. I w tym przypadku oczywiście jest możliwość zdobycia też X L Candy poprzez samo łapanie Pokemonów, o czym nas informuje nasz sam profesor Willow na samym starcie levela czterdziestego. I w tym przypadku zwróćcie uwagę, Tangela ma tysiąc sto trzydzieści sześć C P. Spójrzmy, czy nam on uda się przy niej zdobyć X L Candy. Nie otrzymaliśmy X L, X L Candy, ale oczywiście jest tutaj też potwierdzone to od razu, że im wyższy level, to częstsza jest tutaj możliwość, większa jest szansa na to, że otrzymamy X L Candy. Wiele osób tutaj potwierdzało i też ja jestem jedną z osób, które też śledziły te wszystkie wyniki i otrzymałem nawet X L Candy za złapanie Pokemona, który ma level cztery lub pięć. Także jest ten cały wachlarz Pokemonów na każdym levelu, który można zdobyć na dziko. I jest to oczywiście wachlarz od levela pierwszego do trzydziestego piątego, bo oczywiście wyżej levela się nie da otrzymać, złapać Pokemona na dziko, ani też z rajdu, ani też z questa. Także tutaj na całym wachlarzu od jeden do trzydziestu pięciu istnieje możliwość zdobycia większa lub mniejsza zdobycia X L Candy. Ale oczywiście potwierdzone jest info, że od dwudziestego piątego levela jest większa szansa na zdobycie X L Candy. I teraz zwróćcie uwagę, powiedziałem tutaj celowo level dwudziesty piąty. Czemu? Bo kolejnym patentem, który nam oczywiście umożliwia nam gwarantowanego zdobyć Pokemona na levelu dwudziestym piątym jest puryfikacja. Nic innego jak tylko oczywiście korzystanie z naszych Pokemonów, które otrzymaliśmy od naszego, e, zespołu R. Im większy level, tym jest większa szansa na to, że zdobędziemy tu X L Candy. A przy tych Pokemonach, wiecie, niekiedy są questy na puryfikowanie Pokemonów, więc przy okazji otrzyma się X L Candy. Właśnie za transfer Pokemona. I jak prawdopodobnie dobrze zauważyliście, za transferowanie Pokemonów. Jest to kolejny etap, który oczywiście wiąże się z naszym, y, puryfikowaniem Pokemonów. Bo puryfikowane Pokemony mają mniejszą ilość Stardusta do power-upowania, ale tutaj też niektóre się w ogóle nie nadają do niczego. Więc spróbujemy dalej i jest X L Candy, w końcu siadło. W każdym razie transferowanie jest to najszybszy sposób, ale najmniej efektywny niekiedy. Bo tutaj musimy się wiązać z tym, że muszą być Pokemony, które mają wysoki level i wtedy będą one oczywiście dawały nam duże korzyści. Jednak zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy transferujemy maksymalnie tam powiedzmy, nie wiem, pięćdziesiąt Pokemonów z rzędu, tam powiedzmy byle jakie, nie? To może zostawimy sobie pyk, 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 pyk i zwróćcie uwagę, transferujemy dwadzieścia Pokemonów. I nam lista wywali taka, że tylko widzę Taillowa X L Candy. Także nie do końca wi-, wiemy, ile X L Candy otrzymamy do innych Pokemonów. Bo ta lista się, wiecie, nie łączy, tylko do czterdziestu Pokemonów może się pojawić i nam się tego to nie zliczy w jedno lub też nie zrobi drugiego pola. Im wyższy level, tym lepiej. Boost pogodowy daje Ci możliwość zdobycia większego levela Pokemona do trzydziestego piątego. I zwróćcie uwagę teraz, mamy Pokemona w wyższej formie ewolucyjnej. I teraz jestem pewny, że ten Pokemon, mimo że ma niskie C P, da nam to, czego chcemy. Wybaczcie, może też komicznie też wyglądam w tej maseczce na non-stop, ale jednak wymogi są wymogami, nie? I mamy X L Candy gwarantowane. Dodatkowo boost oczywiście do Stardusta, także jestem happy. Część z Was dobrze oczywiście w tej chwili może wspominać, ale po co, po, chole-, po jaką cholerę mi Pokémon, który oczywiście jest tu na dziko, a ja go nie chcę. I nie chcę mieć X L Candy farmić do niego. Dlatego też oczywiście w Pokemon Go od dłuższego czasu istnieją takie rzeczy jak No, jakby nie patrzeć, nesty. Nesty to są miejsca głównie w parkach, gdzie dany Pokémon występuje co raz co dwa tygodnie, przez dwa tygodnie cały okres, w mnogiej ilości. I oczywiście w tej chwili uderzymy do takiego parku, sprawdzimy tak naprawdę, jaki tam jest Pokémon na chwilę obecną i czy nam się uda ciekawe Pokémony zdobyć, do nich X L Candy. I jesteśmy teraz w Parku Saskim, zaraz przy niedaleko Placu Bankowego. I w tym miejscu, jak patrzę na nearby, mamy dwa razy Magnemite i dwa razy Snubbull. Musimy się zbliżyć, żeby potwierdzić, który z nich występuje częściej. A póki co mamy oczywiście raid. Ja z tego skorzystam. I najważniejsza rzecz na chwilę obecną, nie ma możliwości otrzymania X L Rare Candy z rajdów. Na chwilę obecną w Pokemon Go X L Rare Candy otrzymuje się tylko i wyłącznie za wbicie levela. Czy będzie ono dostępne kiedyś? Macie to w komentarzu. O ile to prowadzili. Bo ten odcinek będę chciał jak najdłużej zostawić aktualny. Żeby tutaj nie robić odcinku, wiecie, cztery razy na ten, ten sam temat, tylko aktualizując jedno zdanie. To nie ma sensu. Więc jak najdłużej aktualny będzie ten odcinek, włącznie z komentarzami, które pojawią się w pierwszej kolejności, w sekcji komentarzy, po wpisie ode mnie. I teraz tak, mamy możliwość podejścia kawałeczek dalej i być może teraz pojawi się więcej albo Snubulli, albo Magnemite'ów. Zaraz to wszystko się okaże. Kolejne trzy X L Candy. Tak, na blisko mnie nie ma nic interesującego. Na nearby też jest taka, wiecie, różnorodność potężna. Tu mamy żółty gym, tam mamy żółty, trzy żółte. Najbardziej nieefektywny sposób na otrzymanie X L Candy. Jeżeli macie tutaj oczywiście ten sam kolor swojego teamu jak ten na gymie, to oczywiście klikając tutaj, będąc blisko lub też mając Pokemona na tym gymie, możemy go karmić. I w ten też sposób, poprzez karmienie, losowo, bo losowo, ale otrzymuje się X L Candy. I taka jest właśnie specyfikacja tego samego po prostu trybu, ale jak powiedziałem wam, jest to mega, mega, mega bardzo rzadkie. I siedzi na Silver Pineapple Berry. W takim wypadku powinniśmy otrzymać więcej zwykłych candy oraz cztery X L candy. Tyle, że te X L candy to wiecie, to jest taka losowa liczba, ale większą ilość otrzymujemy tylko zwykłych candy, nie X L. Ale oczywiście jestem happy. Zwróćcie uwagę, że mój Pokémon, który aktualnie jest na Buddy, jest Pokémonem, który zwykle jest używany na Great League. Tak, ale oczywiście od kiedy wbyliśmy, zdobyliśmy możliwość power-upowania Pokémona na, na level pięćdziesiąty, ten Pokémon znalazł swoją, swoją użyteczność na Ultralidze również, bo oczywiście jego C P sięga nie maksymalnie dwa tysiące pięćset, ale coś około dwa tysiące czterysta, co oczywiście jego wytrzymałość, jak i też odporność na wiele typów pozwoli właśnie jemu dominować na tej lidze.
Jednakże oczywiście trzeba z nim przejść. I to jest tak, to jest kolejny tutaj sposób na otrzymanie X L Candy. Czyli bierzemy Pokemona, którego mamy, który nam się podoba, którego potrzebujemy. I do niego X L Candy i po prostu z nim chodzimy. To jest właśnie patent. Ale od razu mówię, nie ma gwarancji, że otrzymacie za każdy przebyty kilometr X L Candy. Może być tak, że przebędziecie odpowiednią ilość kilometrów, ale nie otrzymacie X L Candy, tylko zwykły Candy. Tak. To jest losowa tutaj liczba, ale oczywiście to się robi przy okazji, więc warto mieć Pokemona, którego oczywiście mamy, którego potrzebujemy, właśnie na buddy. Dzięki temu mamy większą szansę na zdobycie X L Candy. Na sam koniec oczywiście zostawiłem Wam patent, który daje nam oczywi-, oczywiście możliwość w stu procentach otrzymania X L Candy. Tak jest. Tradowanie. Na chwilę obecną najbardziej popularnym sposobem na otrzymanie X L Candy i gwarantowanego X L Candy jest oprócz rajdowania na tier piąty Pokemonów tradowanie. Czym to się różni od rajdowania? Tym, że oczywiście co tydzień, co dwa tygodnie Pokemony na rajdach się zmieniają, a Pokemony, które zapaliśmy, zostają i one się nie zmieniają. I w tym przypadku tradowanie. Tyle, że jest tutaj jedna, jeden haczyk. Muszą to być trady na dystansie stu kilometrów. Czyli w momencie po prostu, jeżeli mamy przyjaciela, który jest oddalony od nas sto kilometrów, od nas jest to najdłuższy dystans, który oczywiście może być uwzględniony na bonus w Pokemon Go. I w takim przypadku, jak to w ogóle sprawdzić? Zwróćcie uwagę, wpisując od danej aktualnej jak lokalizacji, gdzie jestem, wpisując w wyszukiwarkę distance, distance, samo nic nam to nie mówi, ale sto i kreska pokazuje nam wszystkie Pokemony, które od aktualnej lokalizacji, gdzie ja w tej chwili stoję, zostały zapane. Czyli w tym przypadku zwróćcie uwagę, Pokemony jak Landorus, czy jakieś Mankey, czy jakieś inne, je wszystkie zapałem sto kilometrów od aktualnej lokalizacji. I w takim przypadku jest to gwarancja tego, że otrzymamy poprzez trade takiego Pokemona, który oczywiście nam pokaże podczas trade'u tam trzy cukierki, że za dystans, to jeszcze bonus otrzymujemy gwarantowany X L Candy. Jednak jak zauważyliście, oczywiście brakowało mi bodajże chyba czterech cukierków, nie? I teraz jeszcze jest jeden patent. No musimy zaryzykować poprzez moją oczywiście przeszłość, czyli rozgrywkę Pokemon Go, gdzie zdobywałem duże ilości candy do każdego Pokemona. I w tym przypadku Meditite. Do niego mam zwykły candy dwa tysiące dwieście czterdzieści jeden. Czyli to jest za dużo nawet do sparapowania na maksa, jak i też do ewolucji. Więc czemu z tego nie skorzystać? Candy to X L Candy. Brakuje nam czterech. czterysta candy to jest cztery X L Candy, czyli nam daje to oczywiście jasny, e, rachunek.
Że jeden X L Candy to jest sto zwykłych candy. I w ten sposób otrzymujemy możliwość zdobycia odpowiedniej ilości candy do power-upowania. Jednak wciąż brakuje, wiecie, dusta. W każdym razie to są wszystkie możliwe drogi na otrzymanie X L Candy w tej chwili w Pokemon Go. Także mamy nadzieję, że właśnie wkrótce nasze Rare Candy będzie możliwość na transferowania, znaczy zamianę na X L Candy, Rare Candy dokładnie. Bo jak wy sami widzicie, one mi zajmują w tej chwili potężne, e, ilości miejsca, które mógłbym, które mógłbym spożytkować, powiedzmy, nie wiem, na raid passy, ewentualnie na, nie wiem, Pineapple Berry. I teraz mam taką śmiałą misję, że wszędzie teraz będę dojeżdżał naszym, <laughs> e, naszą hulajnogą. Wysokie C P, chyba nie, dwa dwa czterdzieści trzy to jest chyba, albo czterdzieści jeden to jest max. Jak na złość, w tej chwili ech, kluje się jajo, dokładnie wszystkie dziewiątki. Riolu pierwszy kliknąłem niechcący, a rajd jest zaraz pode mną. Kolejna dziesiątka, oczywiście tutaj na Stardust nie widziałem dokładnie, ile mi zostało, ile w ogóle wpadło. Więc sprawdzam, jest Noibat! <laughs> Wykluty z jajeczka z dziesiątki. Noibat, jak widzicie, i jej są X L Candy jeszcze. Chyba na styk, chyba na styk mamy Stardustu. Albo troszeczkę brakuje, ale też nadrobię. Patrzymy, dobra, Klink. Jeszcze, jeszcze, jeszcze pięć, widzicie, pięć X L Candy wpadło do Klinka. Bezsensownie, ale wpadło. Może jakiś shiny jeszcze wpadnie. I dobra, mamy tutaj świecznik. Jeszcze, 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 tego nie chciałem. Zaraz będę zapraszał. I Dratini! Najbardziej nieoczekiwany drop ze wszystkich. Nie mamy, nie mamy zbyt dużo czasu. Jajko się tam się kończy. Klink kolejny. osiem X L Candy. Może jest więcej, kto wie. I dobra, Darumaka. I Dratini kolejna. A tutaj się jeszcze dziesiątka kluje. A, jest dwanaście. Zwykle się kluje dziewięć, a nie dwanaście. Inkada. Jeszcze <laughs> dwanaście jajek. I dobra. Przy dwunastu jajkach jest o wiele większa tutaj frajda. Dobra, mamy tutaj naszą emolgę. To jest tyle, czterdzieści osiem tysięcy expa. Czekajcie, to teraz w takim razie po tym rajdzie będzie level. Po tym rajdzie będzie level. I tutaj jesteśmy pod, nie wiem co to jest za drzewo, za krzak. A ja tą ekipę zapraszam i to będzie koniec. W tym miejscu, na skrzyżowaniu. Na skrzyżowaniu. Za wyklucia wpadło pięćdziesiąt tysięcy expa. To są dwa rajdy. Teraz będzie kolejny rajd, to jest ostatni. I w tym gronie właśnie oto. W tym gronie wbijamy level pięćdziesiąt, czterdziesty ósmy. <laughs> Za wcześnie. Ale oczywiście kurteczkę już mam, nie? Pod level pięćdziesiąty. Ale to jest oczywiście ten moment, kochani. Sześć osób w teamie. Jarkow, Skarpeta, Formin, Demszeusz, Tomek Patek.
Uczestniczyli we wbijaniu levela czterdziestego ósmego. No i w ten sposób jajko oczywiście udało nam się zrealizować. dwadzieścia pięć jajek e, tu. dwadzieścia pięć tysięcy za jajka. Na Lucky Eggu udało nam się to zrobić. W tej chwili oczywiście rajdzik dwadzieścia pięć tysięcy. I w ten sposób oto, proszę Państwa, mamy trzy kolejne X L Candy, znaczy sole X R Candy, po prostu Rare Candy. I ten ma słabe I V. Jednak potrzebujemy go skończyć tylko. Po prostu tylko złapać. Albo nawet olać, tylko że fajnie było na ostatnim rajdzie, wiecie, trafić go, nie? Wykonaj czterysta osiemdziesiąt nice'ów. To jest kolejny, tak jest, potwierdzono nam w tej chwili właśnie, że wbiliśmy level, kochani. To są potwierdzenia właśnie, że wbiłem level i to są właśnie kolejne achievementy na level czterdziesty ósmy, które będę musiał wykonać. <laughs> X L Candy cztery i proszę Państwa, proszę Państwa, oto i czterdziesty ósmy level. I żeby to osiągnąć, pokaza-, pokażę nam po raz pierwszy, ile zrobiliśmy, czy nie? osiem tysięcy trzysta sześćdziesiąt sześć Pokemonów zdobyliśmy, pięćdziesiąt rajdów zrobiliśmy i cztery tysiące trzysta dwadzieścia cztery, e, Pokestopy przekręciliśmy, żeby wbić od czterdziestego siódmego levela do czterdziestego ósmego. czterdziesty ósmy level wbity. Dziękuję serdecznie wszystkim, którzy we mnie wierzyli i towarzyszyli w tej podróży. No oczywiście wracajcie do tego odcinka, jak tylko możecie, jak chcecie, szybko, często, do woli. Bo oczywiście mówimy tutaj o X L Candy w tym odcinku. Także tyle ode mnie i trzymajcie się, do zobaczenia. Heja! Nic z tych rzeczy! Tak dokładnie. Mówiłem wam o tym, że w tym odcinku zrobimy P R naszego Pokemona. Ewoluujemy. Wiecie, czego mi będzie brakowało? Drugiego ataku. Ale na niego Stardusta nie mam. <laughs> Taka różnica, ale do samiuśkiego końca dokładnie tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć C P i zmaksowany jest. Nie inaczej. Ty, mamy cukierki? Dusta mam wie... Nie. Eee, nie, po prostu błąd, bo Stardusta teraz zużyłem, więc pokazuję, pokazuje nam jeszcze błąd, że nie możemy odblokować. A drugi raz na czerwono. Dobra, tyle w tym odcinku. Heja!